Nie żyje Tomasz Jakubiak. Przegrał walkę z nowotworem. Właśnie dotarły do nas niezwykle smutne informacje. Nie żyje Tomasz Jakubiak, znakomity kucharz, juror MasterChef nastolatki i osoba o niezwykłym poczuciu humoru. Odszedł po długiej i niezwykle trudnej walce z chorobą. Tomasz Jakubiak zyskał ogromną popularność dzięki MasterChef nastolatki, gdzie pełnił funkcję jurora. Jego ogromny kulinarny talent oraz optymizm i nieposkromione pokłady humoru szybko zapewniły mu masę fanów, śledzących jego poczynania również w sieci. Niestety po czasie wielu obserwatorów dowiedziało się, z czym kucharz musiał się zmagać. Tomasz Jakubiak w drugiej połowie 2024 roku, goszcząc u siebie kamery Dzień Dobry TVN oraz Dorotę Wellman, wyjawił, że jest poważnie chory. Wyznał wówczas, że zmiana w wyglądzie, a mianowicie drastyczna utrata kilogramów, nie była spowodowana zmianą nawyków żywieniowych lub zwiększonej aktywności zawodowej, lecz nowotworu, który został u niego wykryty. Kucharz początkowo mówił tylko o groźnej i rzadkiej zmianie, nie wyjawiając, co dokładnie zostało u niego zdiagnozowane. Dopiero po czasie wyjawił, że został u niego wykryty rak jelita i dwunastnicy, dający przerzuty na kości. Zaatakowana została jego miednica, a także kręgosłup, przynosząc ze sobą ogromny ból. Tomasz Jakubiak, u którego zdiagnozowano nowotwór, ani myślał poddać się bez walki. Początkowo leczenie rozpoczął w Polsce, jednocześnie tworząc zbiórkę pieniędzy, która mogłaby pokryć koszty leczenia w klinice w Izraelu. Kucharz udał się tam kilka tygodni przed Bożym Narodzeniem i systematycznie relacjonował swój pobyt w tamtejszej placówce. Niedługo po Nowym Roku wrócił jednak do kraju. Juror MasterChef nastolatki, gdy powrócił do ojczyzny, starał się nadal systematycznie informować swoich fanów o stanie zdrowia. Nie ukrywał, że nie jest łatwo i niejednokrotnie brakowało mu sił, by kroczyć na własnych nogach, dlatego też często korzystał z wózka inwalidzkiego. Mimo to nie poddawał się i z nadzieją patrzył w przyszłość. Wraz z początkiem kwietnia 2025 roku, po wyraźnie przedłużającej się ciszy, Tomasz Jakubiak po raz kolejny odezwał się do swoich fanów. Zamieścił na Instagramie nagranie, w którym wyjaśnił, że stan jego zdrowia uległ pogorszeniu, dlatego też po raz kolejny musi poddać się leczeniu, tym razem w Atenach. Moja choroba trochę zakręciła i się okazało, że musiałem jak najszybciej jechać na dalsze leczenie, które odbywa się w Atenach. Jakby mało było tego wszystkiego, to jeszcze okazało się, że mam wodę w płucach, więc w ostatniej chwili musiałem zrezygnować z samolotu i pojechać karetką 2,5 tysiąca kilometrów. Ogólnie dalej nikt za bardzo nie wie, o co chodzi z tą chorobą, mówił na Instagramie. By móc finansowo podołać, ponownie poprosił swoich fanów o pomoc. Założył specjalną zbiórkę pieniędzy, na którą jego obserwatorzy oraz znajomi ochoczo zaczęli wpłacać pieniądze i w niemal kilka dni uzbierano znaczną kwotę. Niestety, pomimo ich starań oraz ogromnej pracy lekarzy, Tomasz Jakubiak zmarł.